List do młodszej wersji siebie, do dziewczyny, którą byłaś. Zanim przeczytam ten list, chcę cię zaprosić do czegoś, co może się wydawać proste, banalne, ale ma w sobie moc, która naprawdę potrafi zmieniać życie. Chodzi o napisanie listu do młodszej wersji siebie. Nie po to, żeby coś naprawić albo nadrobić, ale po to, żeby spojrzeć na siebie z przeszłości oczami, które już wiedzą. Żeby dać sobie to, czego wtedy tak bardzo potrzebowałaś. Zrozumienie, czułość, a może nawet przebaczenie. Bo nikt nie zna twojej drogi tak jak ty. Ten list to nie sentymentalna zabawa, to świadoma rozmowa z tą częścią siebie, która wciąż w tobie żyje, choć może schowała się głęboko. To dziewczyna, która się bała, to ta, która chciała więcej, która nie wiedziała jeszcze, jak wiele uniesie. Pisząc taki list, zaczynasz widzieć z dystansu, że wszystkie twoje błędy miały sens, że wszystkie rany czegoś cię nauczyły i że byłaś wystarczająca nawet wtedy, gdy czułaś się zupełnie zagubiona. To ćwiczenie ma ogromną wartość terapeutyczną, duchową, emocjonalną, bo często jesteśmy wobec siebie surowi, wymagający, ale rzadko jesteśmy czułymi świadkami własnej historii. Ten list to nie tylko powrót do przeszłości, to także most do przyszłości. Bo kiedy uznasz swoją drogę z całym jej nieporządkiem, przestajesz się jej wstydzić, a zaczynasz ją doceniać. Zanim przeczytam przykład takiego listu, chcę Ciebie zachęcić, abyś to zrobiła. Usłysz siebie. Usiądź gdzieś spokojnie, weź kartkę, zamknij oczy i pomyśl, kim byłam, czego wtedy potrzebowałam, co dziś mogę sobie dać. Nie musi być, to nie chodzi o dzieło literackie. Wystarczy, że to, co napiszesz, będzie prawdziwe. A teraz posłuchaj, jak ja sobie taki list wyobraziłem. Może odnajdziesz w nim kawałek siebie, a może po nim będziesz gotowa napisać swój własny. I może umieścisz go w komentarzu pod tym nagraniem. Oto ten list. Droga ja, piszę do ciebie z oddali, której nie da się zmierzyć kalendarzem ani geografią, ale która jednak dzieli nas tak wyraźnie, jak cień oddziela światło od ciemności. Choć przecież jedno bez drugiego nie istnieje. Jesteś młoda, a ja jestem tą, którą kiedyś się staniesz. Ale zanim cię to pocieszy, pozwól, że powiem, nie wszystko poszło tak, jak chciałaś. I może dobrze. Wiem, że jesteś niecierpliwa. Twój umysł przypomina wtedy bibliotekę w czasie trzęsienia ziemi. Półki chwieją się od nieskończonych myśli, a książki spadają z łoskotem, zanim zdążysz którąkolwiek przeczytać.
Chcesz wiedzieć wszystko naraz. Kto cię pokocha, co się z tobą stanie, czy ból, który nosisz w klatce piersiowej, w końcu przeminie. Ale odpowiedzi, moja droga, nie przychodzą wtedy, gdy ich żądamy, tylko wtedy, gdy jesteśmy już w stanie je unieść. Wciąż pamiętam zapach tamtego lata, duszny jak niedomówienia, wypełniony kurzem ze starych ulic i aromatem kwiatów, które więdną szybciej niż się rozkwitają. To był czas, gdy ufałaś ludziom zbyt łatwo, a sobie zbyt rzadko. Pamiętaj, nie każdy, kto cię przytula, ma dobre intencje, ale i nie każda samotność to kara. Czuję potrzebę ostrzeżenia cię przed pewnymi decyzjami, ale wiem, że i tak je podejmiesz. I słusznie, bo to właśnie one, nie sukcesy, uformują ciebie. Będziesz kochać ludzi, którzy cię zranią. Będziesz ranić tych, których kochasz. Będziesz kłamać, bo się boisz, i mówić prawdę, gdyby lepiej było milczeć. A mimo to, a może właśnie dlatego, staniesz się kimś, kogo warto znać. Czasami, gdy świat będzie cię rzucał na kolana, zechcesz zniknąć. I wtedy przypomnij sobie, przetrwałaś już tyle, choć nikt nie widział twoich łez. Siła to nie krzyk, to milczenie, w którym nie rezygnujesz. Nie bój się być osobą, którą inni nazywają zbyt. Zbyt emocjonalną, zbyt wymagającą, zbyt skomplikowaną. Właśnie to zbyt okaże się twoją mocą. Będziesz żyć intensywnie, czasem boleśnie, ale nigdy letnio. I to, moja droga, to jest dar. Nie szukaj siebie w oczach innych. Ich spojrzenia są zbyt niestabilne, by mogły cię naprawdę zobaczyć. Patrz w lustro, nie by oceniać, ale by rozpoznać. Będziesz się zmieniać, ale rdzeń pozostanie. Czuła, dzika, pełna światła i mroku jednocześnie. I właśnie za to siebie pokochasz. W końcu pokochasz. Pamiętasz może tamten jesienny poranek, mglisty, prawie biały od chłodu i wilgoci, gdy leżałaś na łóżku z otwartą książką na piersi, udając, że czytasz? Tak naprawdę wtedy po raz pierwszy się bałaś. Nikt tego nie zauważył, nikt nie pytał, a jednak od tamtej chwili coś w tobie pękło, bezgłośnie jak porcelana. Nie bój się tych pęknięć. Światło właśnie nimi najczęściej przedostaje się do środka. Wciąż pamiętam twoje modlitwy. Nie do Boga umieszczonego w religii, bo w takiego już wtedy nie wierzyłaś, ale modliłaś się do czegoś, czegoś większego niż ty.
Jakbyś wiedziała, że istnieje porządek, który przeczuwa się sercem, nie umysłem. I wiesz co? Miałaś rację. Istnieje, ale nie przychodzi on w wielkich objawieniach ani znakach, to raczej drobne gesty, których w pośpiechu można nie zauważyć. I choć dzisiaj wiem więcej, to czasem zazdroszczę ci tej ślepej odwagi, tej nieświadomości, która bywała bardziej zbawcza niż wiedza. Znasz to uczucie, kiedy jeszcze wszystko może się zdarzyć, kiedy każda możliwość jest żywa, świat jak kwiat, który nie został zerwany. Ja już tego nie mam. Ty jeszcze tak. Ale niech cię to nie zasmuca, bo w zamian przyjdzie coś innego. Rodzaj spokoju, głęboki, nieoczywisty, jak ciemna woda, która nie musi być już przezroczysta, by była prawdziwa. Przestaniesz krzyczeć do świata, zaczniesz szeptać do siebie. A co z winą, pytasz? Bo wiem, że nosisz ją jak medal po niewidocznej stronie serca. Za to, czego nie powiedziałaś, za to, co powiedziałaś zbyt ostro, za matkę, za ojca, za tę przyjaciółkę, której nie potrafiłaś pomóc i za chłopaka, którego nie umiałaś pokochać we właściwy sposób. Gdybym mogła, wzięłabym to wszystko z ciebie, ale wiem, że nie mogę. To twoje lekcje, twoje brzemię i twój chrzest. Ale powiem ci coś, co być może uratuje cię w jakąś bezsenną noc. Jesteś wystarczająca. Nawet wtedy, gdy nie jesteś pewna, kim jesteś, nawet w najgorszym świetle jesteś światłem, nawet gdy gaśniesz. Czy będziesz szczęśliwa? Nie tak, jak myślisz. Nie na stałe. Ale nauczysz się dostrzegać szczęście w pęknięciach dnia, w filiżance, która wciąż nie stłukła się mimo tylu upadków, w tym, że żyjesz, a to mimo wszystko nie jest mało. Wiem, że jeszcze mnie nie znosisz. Tej swojej późniejszej wersji, tej kobiety, która przetrwała zbyt wiele i może dlatego zbyt rzadko się śmieje. Ale przyjdzie dzień, w którym spojrzysz na mnie z czułością. I wtedy naprawdę będziemy całością. Nie bój się przyszłości, to nie jest potwór. To jesteś ty, tylko później. I jesteś piękna mimo wszystko, a może właśnie dlatego. Zawsze twoja, ja, ta z przyszłości, z bliznami zamiast mapy. Jeśli to nagranie ma dla ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawia miłość w tobie.